Jest terrorysta! Terrorysta z krzyżem na ścianie! Bang, bang, bang! Ty jesteś katolikiem?
Co tam powiesz?
Katolikiem jesteś?
A jak? Co tam, Kasjo, powiesz? Jak tam życie ci mija?
No to mi... No mi dobrze, to weź wymień 10 przykazań Bożych.
O Jezu, czekaj. Jam jest Pan Bóg twój, który przy ziemi egipskiej z domu niewoli. Kurwa.
To takie tam są te przekleństwa?
No nie, no nie ma. Nie no, szczerze to ja z religii nigdy dobry nie byłem, ja tam, nie wiem, nie pamiętam, szczerze to nie pamiętam.
A tu z religii to też można być dobrym? To ja nawet nie wiedziałem, byku. Ale nie no to...
Jak widać, można być. Znam takiego jednego, który po szkole od nas od razu po gimnazjum chciał pójść na tego, na księdza, nie?
Przeważnie ci, co za dużo wiedzą, to przeważnie słabi są. Tak ogólnie,
No akurat o tym wiem.
jako katolicy, tak mi się wydaje, ale ogólnie o religii nie lubię rozmawiać, więc w sumie nie gadajmy.
No dobra, spoko. A jak tam w ogóle...
A co?
Właśnie, jak tam z tym koronawirusem sobie radzisz, byku?
No u mnie dobrze wszystko. Normalnie żyję. Nie staram się fiksować. A ty co, w tej masce siedzisz, bo się boisz, tak? Tego wirusa?
Nie no, szczerze, siedzę tutaj w tej pierdolonej masce tylko tak dla jaj, nie?
A. I co, długo tu siedzisz już?
Żeby czymś pogadać. Ale jak na razie pół godziny. Wczoraj jeszcze byłem o godzinie chyba drugiej w nocy, to spotkałem taką zajebistą laskę, że mogę ci ją nawet na priv polecić.
No ale masz fotkę?
Fotkę mam tej. Jak chcesz, to ci wyślę.
No to pokaż. Nie, no to pokaż teraz.
No to...
Bo... Tylko nie nago.
No dobra, spoko.
Ale nie jest nago.
Nie, nie jest.
Normalną.
Jeszcze czekaj, mogę sobie zdjęcie walnąć?
Normalną to. No, dawaj.
Gdzie na byku? Zaraz ci pokażę to zdjęcie.
Ale ile z nią gadałeś?
Jakieś pół godziny, później mnie od razu na Facebooka zaprosiła, nie?
Ale i ty skąd jesteś?
Ja okolice Lublina, jakieś mam 70 km do Lublina, mieszkam w takim małym wypizdowiu o nazwie Radzyń Podlaski.
Aha, a ona co, daleko?
A ona powiedziała, że mieszka w Lublinie.
A no to kurwa akurat trafiłeś, tak nie?
Jak coś.
Na OLX-ie.
No właśnie, sam się zdziwiłem.
No to sztos.
P. Pozdrowienia dla Morela BIGOSA i BOBSA, który
Jak coś, ona mi pokazywała swój dowód, nie?
Poczekaj,
Żeby...
ZAPIERDALA na kwarantannie oraz psa Bruna.
pozdrawiam Morela, Bigosa i Bobasa, pozdro. No pokaż, dowód, a ile ona ma lat?
Jak coś... Ona ma 22 lata, ona sama mi pokazywała dowód.
A ty ile masz?
Ja mam 18.
No to jak z tobą gadała, ale co w tej masce też byłeś?
No byłem w masce, a później jak już byliśmy na priv na fejsie, no to już normalnie bez maski, nie?
Ale to co, na kamerze gadaliście?
No na kamerze. No, na luzie.
A no to sztos. No to kurwa, ja bym na twoim miejscu jechał do niej. Bo ja tam dupy nie szukam, nie?
No jak się skończy to ta jebana epidemia, to czemu nie? Można się przejechać.
A co, ona się boi tej epidemii? Właśnie teraz, najlepiej teraz właśnie dupeczkę sobie wyrywać, bo co robić, kurwa, jak wiesz, jak nie siedzieć właśnie zajmować dupeczką, nie?
No, niestety tak. No właśnie.
To teraz najlepiej. Potem jak się skończy, to daj spokój, to szkoda czasu na dupeczkę. Nie ma co marnować czasu.
No.
Dobra, byku, lecę dalej, trzymaj się.
A właśnie.
Piona.
Dobra.
Hej. O, czemu ty?